Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj jedziemy zobaczyć źrebaka, nie pierwszego, bo już są źrebaki tegoroczne po Jokerze, ale takiego ze znanego krycia, z tego odcinka krycie pierwiastki. Ten film ma tam milion odsłon już ponad. Także jedziemy go Wam pokazać. Jedźcie ze mną. Matka tego źrebaka, którego jedziemy zobaczyć, to już nie jest czysta ślązaczka, to ona jest po paincie. Zdjęcie tego painta może się uda mi wkleić. Ale kryjemy też w czystej rasie śląskie kobyły. Takim rekordzistą jest taki mój kolega, będzie miał w tym roku szóste źrebie po Jokerze. No i nie narzeka, po prostu nawet woli kryć Jokerem niż śląski w czystej rasie. Po pierwsze powiedział, są te konie bardziej kontaktowe, takie ufne, co mu się bardzo spodobało. A jeżeli chodzi o zbyt i cenę, no to on ma na odsadki bardzo dobrą cenę, tam nie będę kwot rzucał, ale bardzo dobrą dla niego cenę, <laughs> nie dla kupujących. No i ma kolejkę, no. Nie ma problemu żadnego ze sprzedażą. Odstawia paszport i koniec sprzedany. Także polecam. I też zapraszam do takich właśnie oto decyzji. Pewno mnie hodowcy Ślązaków zhejtują. Ale kryjemy też różne folbluty, nie folbluty, bo folbluta w ogóle można dolać do Paint Horse'a. Do kwaterów już niestety nie można dolać. I wtedy no normalnie się rejestruje tą klacz i jest normalnie American Paint Horse. Dlaczego warto paintem pokryć? No to tak Wam powiem, jeżeli pokryjecie raz paintem, no to już charakter się poprawia. Te konie po prostu są przez lata stworzone do pracy, one po prostu lubią pracować. Przez to tam nie ma problemów jakichś tam z zajeżdżaniem, z jakimiś terenami i tak dalej. Być może hodowcy innych ras tak mniej lubią tą rasę, bo myślę, że ona może się mocno upowszechnić. A jeżeli już, żeby tak już zbliżyć do painta ten eksterier, to mieliśmy taką sytuację, że pokryliśmy śląską klacz. Urodziła się klaczka. Tą klaczkę pokrył pan u mnie też ogierem, paintem moim, ale oczywiście innym. I to już eksteriorowo, tak na oko nie da rady zauważyć różnicy. No tak idealny paincik wyszedł. On jest bardzo znany zresztą, ale nie będę tam zdradzał. Bo sobie może ktoś nie życzy, że ma miksa albo nie miksa, ale naprawdę warto to już po pierwszym kryciu, po pierwszym dolaniu tego painta te konie są bardzo fajne i Musiałbym tak, może jakichś znajomych właśnie, którzy mają, to by coś opowiedzieli. Bo tak to troszkę jak reklama to mocno brzmi, a to ja chcę tylko dobrze doradzić. Daj Boże szczęścia.
Nie, ale ty se to
Dobra, no. No. Ale pomalowane cała strona. No to sobie przypiało i nie czarny. Ale jeszcze tego nie ma. No on to inaczej się nie. On już na przytrował się ładnie, już kończy mają. No i nie robią, nie? Zobaczysz, ten kolega ma konia. Jeden ma konia. On potem mają konie. No musiałem go zapisować po pracy. No nie ma małego. Ja mogłem być, ale wziąłem się nie doradzić. Ja nie kolega na przykład nie zrobił. Nie wiemy co. Nie wiemy jak to kogo. A tu ma sportowe robię. Już. A ten jest to
Tutaj jeszcze kolega ma ładny zestaw.
Ty patrz jaki mamy. Ten drugi. Jak królik, co?
To milion ludzi się widziało.
Tak to
Możemy się nie dogadać.
Jeden biedny, a teraz przez inkubator.
My na 10. Jak widzieliście, klaczka bardzo fajnie pomalowana. Większość ludzi lubi tak pomalowane srokacze, żeby nie miały za dużo białego. Ja osobiście tam nie mam takich zastrzeżeń, mi się podobają wszystkie painty. Może inaczej by było, jakbym miał wybrać i hodować tylko jednego sobie trzymać konia, ale jak mam ich więcej, to mi się wszystkie podobają. No już padła z kolegi strony deklaracja, że na dziewiątkę przyjeżdża do krycia. Nie wiem, może nagramy krycie pierwiastki 2. <laughs> Czy pierwiastka może być tylko raz? <laughs> Może też znowu będzie milion odsłon. Przy sobocie sobie taką małą wycieczkę zrobiliśmy, bo taka kiepska pogoda. Także już kończymy ten odcinek. Także proszę subskrybować, lajkować, komentować, wcisnąć dzwoneczek, żebyście byli poinformowani o nowym filmie. Pozdrawiam.
Mieliśmy szczęście, jeszcze ten, spotkaliśmy wujka od kolegi. Wyjazd nie był za darmo, prosto z Niemiec. <laughs> Pozdrawiam. Do roboty na ranczo.